Bardzo dużo podróżuje Pan po Polsce, teraz spotkanie tutaj w tej części Mazowsza. Jakie są oczekiwania osób, z którymi Pan się spotyka wobec Pana jako kandydata na prezydenta?
Tak, rzeczywiście te moje podróże po kraju i spotkania, które odbywam, a to już ponad dwieście spotkań, ponad dwieście powiatów, które odwiedziłem w różnych zakątkach naszego kraju, więc rzeczywiście mam już, mogę powiedzieć, wyrobiony pogląd na ten temat, jak dzisiaj wygląda Polska, zwłaszcza poza tymi wielkimi miastami. I właściwie wszędzie słychać jeden głos, przede wszystkim wyjeżdżający młodzi ludzie. Nie wspomnę już o innych aspektach rozwoju naszego kraju. Więc to jest dzisiaj absolutnie priorytetowa kwestia, żeby doszło w naszym kraju do zmiany władzy, bo ta i rząd, i prezydent po tych pięciu latach ostatnich widać, że już niczego dobrego dla Polski nie zrobią. To były czasy niespełnionych obietnic, to były czasy złamanych przyrzeczeń wyborczych, bo przecież nikt kto inny, tylko Bronisław Komorowski w dwa tysiące dziesiątym roku w czasie kampanii wyborczej mówił, że on nie będzie chciał podwyższenia wieku emerytalnego wszystkim Polakom obowiązkowo. Potem powtarzał to jego kolega partyjny Donald Tusk w dwa tysiące jedenastym roku w czasie kampanii wyborczej, że też nie, że podwyższenia wieku emerytalnego nie będzie. Wygrali wybory, natychmiast procedowali taką ustawę, która doprowadziła do podwyższenia Polakom wieku emerytalnego do sześćdziesiątego siódmego roku życia wszystkim, a prezydent mimo protestów społecznych, mimo wniosku o referendum tą ustawę podpisał. Podpisał prezydent trzynaście ustaw, w których razem dwadzieścia jeden podatków zostało podwyższonych, w tym V A T, który uderzył w nas wszystkich. To jest dla mnie taka kwestia absolutnie kluczowa. Prezydent powinien wskazywać wizję rozwoju kraju, prezydent powinien zgromadzić wokół siebie ekspertów, z którymi powinny być opracowywane strategie rozwoju kraju w poszczególnych dziedzinach, bo dzisiaj jest bardzo wiele takich dziedzin, które w Polsce trzeba naprawić. Gospodarka, służba zdrowia, edukacja, no jest tego bardzo wiele. I trzeba to zrobić z ekspertami. Uważam, że wskazanie tych po pierwsze strategicznych celów, po drugie praca nad strategiami jest właśnie tym, co powinien robić prezydent i ja się chcę tego podjąć. My jesteśmy narodem ludzi bardzo ambitnych, umiemy ciężko pracować. Jesteśmy inteligentni, z czego słyniemy na świecie, że Polacy wszędzie sobie radzą, tak, że umieją kombinować, umieją zawsze znaleźć jakieś rozwiązanie. W związku z czym jestem przekonany, że jesteśmy dzisiaj w stanie przywrócić nasz kraj na drogę takiego właśnie dynamicznego rozwoju. I mam wielką ambicję. Nie chciałbym, żeby młodzi ludzie wyjeżdżali, nie chciałbym, żeby wyjechała moja córka, nie chciałbym, żeby w przyszłości, yy, daj Boże, będę miał wnuki, żeby te wnuki myślały o wyjeździe za granicę. Chciałbym, żeby, żeby żyli tutaj, tylko do tego trzeba stworzyć warunki i to jest dzisiaj wielkie zadanie. Tutaj płocczanie mają w swoim mieście wielką firmę, myślę tutaj o Orlenie, tak? To jest jedna z takich firm, które powinny uczestniczyć w tym planie odbudowy polskiej gospodarki. One, ich działalność także powinna być wspierana przez polskie władze, ale z jednoczesnym udziałem z ich strony w tym programie rozwijania polskiego przemysłu. I, i to są właśnie wielkie zadania na przyszłość. My jeszcze na szczęście parę takich pereł w koronie mamy, których nie tylko trzeba chronić, a nie narzucać na nie podatek miedziowy, tak jak na przykład został narzucony przez K G H M, co nawiasem mówiąc też Bronisław Komorowski podpisał. Dzisiaj jest taka sytuacja, że K G H M, poszczególne kopalnie K G H M-u ledwo zipią, tak zostały przyciśnięte finansowo, wydobycie staje się nierentowne i w Lubinie na przykład boją się, że kopalnia będzie zamykana, podczas gdy przecież miedź to jest nasze potężne bogactwo i taką firmę trzeba wspierać, a nie y, zaciskać jej y, na szyi pętlę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.